Hejka, tutaj Franek Bernacki. Dzisiaj mój tata mi kupił taką wielką paczkę. Na razie nie wiem, co to jest, bo tego nie otworzyłem, no ale się przekonajmy. Jeez! Pierwszy to zestaw Gravitraxa ogromny. Tutaj. Drugi to taki zestaw. O M G. Ale jeszcze trzeci jest, a trzeci to taki zestaw. Buduję z tych wszystkich zestawów największy tor, który da się zbudować z tego wszystkiego. Tylko bo wyrzucę wszystko, co niepotrzebne. Właśnie mamy tutaj taką podłogę. Tutaj są w, w tych dziurkach właśnie, bo kilka tutaj wypchnąłem, żeby wam pokazać. Tutaj były takie kwadraciki. Tu, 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 tu. I właśnie i to musimy wypchać, bo później będziemy tutaj wsadzać klocki. To teraz właśnie dołączę zestaw, który wcześniej dostałem na Dzień Dziecka. Pokazywałem wam, bo ten wcześniejszy to był tak, tak naprawdę dodatek. Przed chwilą się właśnie dowiedziałem i, i teraz <clears throat> y, pewnie mi to chwilę zajmie budowanie o tego toru, więc timelapsik. Teraz mogę wam pokazać, jak to dokładnie działa.
Proszę bardzo. A teraz będę musiał dołączyć, ale to będzie strasznie trudne, dołączyć te zestawy, które dostałem. To pewnie strasznie dużo mi zajmie i to strasznie, dlatego wtedy zrobię timelapsik. I właśnie <clears throat> dobudowałem te płytki, to wam mówiłem już. Tutaj też dobudowałem różne inne rzeczy. <clears throat> Musiałem oczywiście coś zmienić konstrukcję, żeby, <clears throat> żeby ten tor cały zadziałał. No i co? Budujemy dalej. To żeby ta kulka poleciała dalej, będziemy musieli coś małego dobudować. Właśnie to musi być armatka, tak podejrzewam. No dobra, tutaj mamy instrukcję, jak to złożyć. Trochę mi to zajęło, musiałem strasznie bardzo pomyśleć, więc rozpakowałem ten jeden malutki zestaw z tego. Właśnie do tego użyjemy oto. Tutaj, że niby nasza kulka idzie tu, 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 tu. A teraz to nie pokazałem wam, o co tutaj biega, że niby to przenosi do góry. Więc teraz będziemy musieli zrobić tu, bo właśnie jak wam mówiłem, że to jest taka przenośnia, co nie, i mi spada, dobra. I teraz będziemy potrzebowali o tu pewnie takiego czegoś. Tak. No dobra, to jest mój akurat każdy tor, oprócz te, tego zawiraska, bo przed chwilą się, bo wcześniej próbowałem go i przekonałem się, że <clears throat> kulka musi mieć o wiele większą prędkość, żeby y, zrobiła takie kółko, ale na przykład w następnym odcinku coś tam z nią zrobimy. Także oczywiście zostawcie subskrypcję, jak wam, jak wam się <clears throat> podobał odcinek, łapkę w górę i do zobaczenia na, nas- na następnym odcinku. Pa!